Dzisiaj o tym, dlaczego wszystko, co zmieniasz w sobie, musi być widoczne w zmianie zewnętrznej. Czyli jeżeli ty przechodzisz jakąś transformację, jeżeli ty rzeczywiście dokonałaś zmiany w sobie, będzie to się zawsze odzwierciedlać w twojej rzeczywistości zewnętrznej, rzeczywistości materialnej. Nie ma czegoś takiego, żeby ta zmiana po prostu była zmianą tylko i wyłącznie w tobie. Natychmiast zmienia się wszystko, no może nie natychmiast, ale bardzo szybko zmienia się na zewnątrz. I teraz tak, my czasami mówimy, no nie, ja jestem w procesie, ja pracuję. Słuchajcie, jeśli rzeczywiście dojdziesz do tematu i uwolnisz go poprzez na przykład pracę z lękiem, którą ja proponuję, te zmiany zadziewają się bardzo szybko. Czyli ja wiem, że pracuję, ja wiem, że transformuję siebie. Skąd wiem? Nie dlatego, że jest mi chwilowo lepiej, tylko wiem, bo zmienia się moja rzeczywistość materialna. A jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi zawsze o pieniądze, czyli w momencie, kiedy ty pracujesz z mindsetem, z lękami finansowymi, dotykasz ich naprawdę w pełni, przechodzisz, uwalniasz, rozpuszczasz, to natychmiast zmienia się perspektywa patrzenia na pieniądze i te pieniądze przychodzą po prostu do ciebie z różnych źródeł. Ty wreszcie to widzisz, wreszcie to zauważasz, wreszcie się po nie zaczynasz schylać, co wcześniej w mentalności etatowca jest absolutnie niemożliwe. Także miej to na uwadze, bo to jest bardzo często taka ściema po prostu umysłu, taka ściema umysłu, że coś się zmieniło, no ja poczułam się lepiej, troszeczkę coś mi dało rezultat. Nie, jeśli nie ma rezultatu w materii, ja jak zaczęłam pracę z ciałem i z seksualnością, to po pierwszym warsztacie pracy z ciałem, jak weszłam w proces dwuletni, zaszłam w ciążę. To jest jasna informacja, że zmienia się moje materialne życie, czyli zmienia się moja rzeczywistość w materii. Tak? W momencie, kiedy upuszczałam dalej, zaczęłam spełniać kolejne marzenia, mieszkam, jak widzicie tutaj, w środku lasu, czyli zmienia się materia. To znaczy, że jest transformacja i że ta transformacja objawia się na zewnątrz. Nie ma czegoś takiego, <laughs> jak po prostu, wiecie, bardzo często się mówi, no ja pracuję nad tym tematem. Może ci się wydawać, że pracujesz, natomiast muszą być tego efekty na zewnątrz, konkretne efekty na zewnątrz. Wtedy naprawdę pracujesz i wtedy rzeczywiście twój umysł nie zakwestionuje twojej pracy. Natomiast jeśli ty się tylko i wyłącznie czujesz troszeczkę lepiej raz na jakiś czas, to znaczy, że nie ma transformacji. Może uciekłaś z jakiegoś procesu, <laughs> Może to jest proces zupełnie nie dla ciebie. Może nie został on dobrze przekazany, bo człowiek, który go przekazuje, po prostu sam uczył się z YouTube'a zamiast mieć swoje własne doświadczenie, to są bardzo częste rzeczy. I tyle. Stań ze sobą w prawdzie, bo to nie są rzeczy, nad którymi ty powinnaś długofalowo jakby pracować, się męczyć. Po prostu wchodzisz w proces, uwalniasz, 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 uwalniasz. I tak jak ja pracuję z lękami, nie są to procesy wieloletnie, są to procesy, takie duże procesy, kilkumiesięczne. Wtedy dziewczyny moje widzą zmianę w materii, w świecie zewnętrznym. Do zobaczenia w następnym wideo.